Jest Pan wybitnym pianistą i kompozytorem. Niejednokrotnie występował Pan w Piwnicy pod Baranami, gdzie spotkał Pan wielu znakomitych, znakomitych artystów. Czy to właśnie tam poznaliście się z Panem Janem?
Tak, dokładnie tak. W czasach, kiedy wiadomo ogólnie, że pan Jan przyjaźnił się z panem Piotrem Skrzyneckim, a ja byłem prawą ręką pana Piotra, bo pan Piotr zawsze mówił, że jak jest konferencjer, czyli on i pianista, to możemy zaczynać kabaret. I pan Jan był taką postacią, już Piotra bardziej znałem, także byłem do niego bardziej spoufalony, mogłem, natomiast pana Jana obserwowałem przy boku pana Piotra. Nie miałem śmiałości tak bardzo od razu szybko zaprzyjaźnić się z panem Janem, dlatego najpierw go obserwowałem, oczywiście bywałem tam, jak pan Piotr z panem Janem rozmawiali, to ja tak przysłuchiwałem się i marzyłem, żeby tak z panem Janem być bliżej w stosunkach artystyczno-towarzyskich.
Występował pan m.in. z Markiem Grechutą, Zbigniewem Wodeckim czy Ireną Santor. Niejednokrotnie występował pan również wspólnie z panem Janem Nowickim, łącząc poezję z muzyką. Czy może nam pan powiedzieć, skąd pomysł na takie muzyczno-literackie koncerty?
To był na pewno to nie był mój pomysł. Prawdopodobnie pomysłodawczynią i producentem była pani Ania Kondratowicz, towarzyszka życia pana Jana. I ona to wymyśliła dwaj z Krakowa. <laughs> Trochę śmiesznie brzmi, bo jak mi ktoś zwrócił uwagę, ani pan Jan nie jest z Krakowa, ani ja nie jestem z Krakowa, jesteśmy tak zwany element napływowy. No ale wnieśliśmy do tego miasta bardzo dużo. Już nie powiem, ile pan Jan skończył Wyższą Szkołę Teatralną w Krakowie i w Teatrze Starym, a ja z kolei Akademię Muzyczną w Krakowie i również Piwnicę pod Baranami. Także pomysłodawczynią była najprawdopodobniej, nie pamiętam, pani Ania i ten spektakl z panem Janem, Dwaj z Krakowa, to było dla mnie wielka nauka, wielkie wydarzenie, wszystkim wielka nauka, bo od jakiegoś czasu prowadzę w Akademii Sztuk Teatralnych w Krakowie, wykładam piosenkę i pan Jan jest z tego czasu, z tej starej, dobrej szkoły, gdzie nie potrzebuje mikrofonu, gdzie jest głos po prostu tak konkretny, słyszalny, tak typowo aktorski, który po prostu słychać nawet z ostatniego rzędu, ktoś siedzi. Także to była dla mnie wielka nauka wspaniałego, wielkiego aktora.
Co by Pan dzisiaj powiedział do Pana Jana?
Ja bym powiedział, cytując jego piosenkę Konwalie Bzy albo Pet, wpadnij pan choć na pół papierosa. Natomiast wiem, że te papierosy bardzo mu zaszkodziły i wpłynęły na jego zdrowie dość niekorzystnie. Także zacytowałbym jego piosenkę, bardzo go brakuje i zacytowałbym: wpadnij pan choć na pół papierosa, na jakąś rozmowę, bo ten świat się zrobił taki smutny, a jego sarkazm, jego dowcip królował i po prostu fantastycznie rozśmieszał nas, ludzi, którzy odpowiednio odczytywali ten jego sarkazm, bo byli tacy, którzy nie mieli tego <laughs> poczucia humoru i na niego obrażali, no ale to jest ich problem. Natomiast bardzo, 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 bardzo go brakuje, szczególnie tutaj w Kowalu. Tutaj, ja mu powiedziałem dzisiaj na cmentarzu nad grobem właśnie: wpadnij pan choć na pół papierosa, a widziałem na krzewęcie te pół jego ostatniego papierosa, tym bardziej nabiera to znaczenia. Pamiętam, pierwszy raz w teatrze widziałem go w spektaklu w Teatrze Stu. Byłem wtedy na studiach, nie miałem, w ogóle do Teatru Starego było się bardzo ciężko dostać, mnie się nie udało, ale jak zacząłem współpracę z Teatrem Stu w Krakowie, to udało mi się zobaczyć kolację na cztery ręce, gdzie grał Händla, Jerzy Bińczycki był Janem Sebastianem Bachem i jeszcze trzecim lokajem był Schumannem, chyba był Jan Peszek, także wybuchowa obsada, jedna z najlepszych, jak można było sobie wyobrazić. No i pan Jan oczywiście tam był, to aktorstwo jego wtedy zauważyłem, prawdziwego aktora. No potem oczywiście potem w filmie, chyba go pierwszy raz jeszcze przed kolacją zobaczyłem go przecież w Panu Wołodyjowskim, gdzie grał rolę Ketlinga. Z tego co wiem, on <laughs> nie przepadał za tą rolą. I potem oczywiście w Wielkim Szu, no, wielka kreacja, no, przykład takiego aktorstwa niepowtarzalnego. Tutaj jest, nie muszę rekomendować tego filmu ani jego kunsztu, czy jego mistrzostwa. Także to tak mi pozostał, mówiąc tak krótko, jako aktor, a jako człowiek, tak jak mówię, mógłbym, ja lubię ludzi, lubię przebywać z ludźmi, którymi nie ma nudy. Jest ludzi mądrych, inteligentnych. Uważam troszkę, że za późno zaczął pisać, bo absolutnie ten jego talent literacki gdzieś tam, ale może tak jak ja zacząłem późno pisać nutki, komponować, że może Przyszedł ten czas, kiedy on się nauczył świata, kiedy ten świat poznał i wtedy zaczął pisać. Także żałuję, że tak późno, może byśmy mieli więcej fantastycznych książek jego.
Dziękuję bardzo.